Szef mi dzisiaj powiedział, że jak jeszcze raz zobaczy mnie w słuchawkach w pracy, to odejmie mi z pensji. Nie wiem, czy tak w ogóle można. No ale co ja zrobię? Lepszej pracy po prostu nie znajdę. Ale nawet na natrętnego szefa znajdzie się jakiś sposób. Dlatego długo szukałem jakiejś alternatywy, no i udało mi się znaleźć inteligentne okulary na promocji za dwieście złotych. Powiem wam, że to są totalne grosze, bo za takie okulary w Media Expert zapłacicie po trzy cztery tysiące. Nie ukrywam, już wcześniej je rozpakowałem, zdjąłem jakieś folię z okularów i odpakowałem tą magnetyczną ładowarkę, która jest naprawdę fajna i bardzo szybko ładuje okulary. Chciałem mniej więcej wam pokazać, jak to wygląda. Macie ścierkę, no i dwie instrukcje, ale instrukcja też jest na stronie, gdzie je kupiłem. Dobrze, bo nie mają grubych oprawek i w ogóle nie widać, że to nie są zwykłe okulary. Można też wymienić soczewki, czy jak to mówi szkiełka u każdego optyka, z tym nie będzie problemu. Mają do ośmiu godzin, no i uruchamia się je takim niewidocznym bocznym przyciskiem, który jest z jednej i z drugiej strony. Zapala się taka dioda, no i łączą się z twoim telefonem przez Bluetootha, więc z tym też nie będzie problemu, połączą się z każdym telefonem. Ale to nie są takie zwykłe okulary, bo one mają w sobie sztuczną inteligencję. Jeszcze potrzebny mi stary telefon, żeby to wszystko ogarnąć. Żebyście zobaczyli, jak to działa i czy w ogóle się opłaca takie coś kupować. Wracając, tłumaczą sto trzydzieści pięć języków, odpowiedzą ci na każde pytanie przez tą sztuczną inteligencję. Będziesz mógł słuchać muzyki, podcastów i nikt nie będzie słyszał. Odpowiedzi dostajesz do ucha, czy słuchasz po prostu muzyki. Bo są dobrze wygłuszone, mają regulowaną głośność. Czy przyciskami, czy w telefonie, bez różnicy, naprawdę fajnie działają. Okulary już połączone, zgłaśniam je sobie na maksa, no i odpalamy aplikację. Dobra, no i wcześniej do okularów powiedziałem, że jestem Polakiem, będę rozmawiał z Hiszpanem, więc tłumacz mi wszystko. Tak naprawdę to może być wszystko, bo wszystko wam wytłumaczą, czy jaką odpowiedź będziecie chcieli, to po prostu dostaniecie, bo to jest sztuczna inteligencja. Wystarczy w aplikacji, że klikniecie ten czat głosowy i zaczniecie do nich mówić. Skąd jesteś?
De dónde eres?
Donde eres?
Skąd jesteś?
Jeżeli też byście chcieli sobie kupić takie okulary, to jeszcze są na promocji. Napiszcie w komentarzu, ja wam wyślę linka, gdzie można je kupić.